Rafał Trzaskowski najwyraźniej dalej nie zrozumiał, dlaczego przegrał kolejne wybory. Zamiast wyciągać wnioski, powtarza te same błędy. Zamiast pokory, arogancja. Zamiast refleksji, show. Przegrał kolejne wybory, mimo wielkiego wsparcia, promowania w mediach i wielkich ambicji. No a co teraz? No nie ukrywajmy, no nie byłby to pierwszy przypadek, kiedy przegrany polityk szukałby spokojnej przystani w Europarlamencie. No szczerze mówiąc, jakby to się wydarzyło, to nie byłbym zdziwiony. Ale najbardziej uderzające było jego zachowanie od razu po ogłoszeniu wyników exit poll. Zanim znaliśmy w ogóle oficjalne liczby, ogłaszał już zwycięstwo.
Drodzy Państwo, zwyciężyliśmy, chociaż myślę, że do języka polskiego i do języka polskiej polityki wejdzie to sformułowanie już na zawsze, na żyletki.
Ślubował.
Obiecuję wam, a nawet uroczyście ślubuję, że będę również waszym prezydentem.
Przedstawiał pierwszą damę.
I ja proponuję teraz na cześć pierwszej damy. Gosia, Gosia!
Jego otoczenie wiwatowało i mówiło o wielkim triumfie.
Ludzie, jesteście wspaniali, kocham was, kocham!
Dobry panie pośle, chciałem zapytać, jak pan skomentuje, no bo nic nie, nic nie wiemy tak naprawdę.
Dzień dobry. Wiemy, wiemy, to jest wielkie zwycięstwo.
sześć setnych procent?
To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment. Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na dziesięć lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.
Ale to się może zmienić do rana jeszcze.
Kiedy się policzy duże miasta i kiedy dojdziemy do late pollu, to nasza przewaga będzie rosła.
No a potem? <laughs> Zero refleksji. Pozowane zdjęcia, tak jakby nigdy nic się nie stało. Jakby ludzie niczego nie zrozumieli. Jakby tylko i wyłącznie Polacy byli tłem dla jego ambicji. Trzaskowski nie przegrał przez przypadek. Przegrał, bo nigdy nie zszedł z piedestału. Jeżeli coś powinno dzisiaj wybrzmieć, to to, że porażki uczą tylko tych, którzy chcą się uczyć. No a Trzaskowski pokazał, że nie jest jednym z nich.